Jaka jest pana ulubiona dzielnica Warszawy?
Ta, w której się chowałem, mieszkam, pewnie umrę, czyli Targówek, a dokładnie Bródno.
Dlaczego jest to pana ulubiona dzielnica?
Bo tu zaczęła się Warszawa tak naprawdę. Tu się zaczęło wszystko, tak. Mamy grodzisko na Bródnie, czyli najstarsze ślady osadnictwa warszawskiego i właściwie gdyby nie Bródno, nie byłoby Warszawy.
Jak pan widzi Bródno za 20 lat?
Cytując albo parafrazując klasyka, widzę je wielkie. Nie no, na pewno będzie dobrze, będzie się rozwijać. Plan metra, który ma teraz dojść na tej kolejnej edycji do Konradowicza, czyli właściwie do ścisłego centrum Bródna. Na pewno jakoś tam pomoże w komunikacji z centrum miasta, chociaż i tak nie jest źle, tak? Także myślę, że będzie dobrze, będzie jeszcze lepiej jak jest. Na pewno już w przestrzeni tych kilkunastu lat, które do tej pory obserwuję, tak? No, rozwinęło się bardzo i liczę, że będzie jeszcze lepiej.
Czy ma pan jakieś ulubione miejsce na Bródnie?
No, ciekawym właśnie miejscem jest Grodzisko, czyli Las Bródnowski, rozwijany projekt miasteczka archeologicznego. To jest to.
Dziękujemy.